Luna Lovegood Scamander, jedna z bohaterek serii Harry Potter. Moim zdaniem ona powinna być z Harrym, gdyby nie Ginny oczywiście. Mam tu na myśli oczywiście adaptacje filmowe, bo w książkach jest dość jaśniej wyjaśnione, dlaczego Ginny też mogła być jego ukochaną. W wersji filmowej Luna jest pokazywana jako taka totalna marzycielka, czytająca żonglera. Byśmy powiedzieli, że taki, wiecie, odpowiednik czasopisma o teoriach konspiracyjnych dla czarodziejów. Luna była krukonką. Wszyscy robili z niej psikusy. Na przykład ktoś zabierał jej buty i ona musiała potem szukać swoich butów. Luna była taką marzycielką, ale pomimo wszystko wzięła udział w misji pomagania właśnie Dumbledorowi, Gwardia Dumbledora.